Powitajmy serdecznie brawami obydwie jedenastki oraz
Nie? A, Mareja.
Tylko się nie pomylcie, bo na czarno gramy.
Po drugiej stronie go nie widać.
Na czarno. To jest bardzo.
Ale byli, tak?
Tak mniej więcej było.
Drugi ten, o teraz
Młynarskiego w środku.
Ja lepiej gazety.
Nadałeś lepiej jak Boga. To zielone. Kto miał pierwsze?
Tam.
Głową znowu.
Dobre.
Druga strona, druga strona!
Druga!
Drugą rzuć, Fornala.
Kurwa!
Dobre!
Teraz dobra piła.
I rzucaj! No! Uderz! Brama!
Kurwa!
No graj, a tamten czego kurwa stał na
Kurwa! Druga!
Drugą stronę, całkiem drugą, dwóch jest.
Kurwa!
Good!
Co ty robisz?
No masz, dał mu piłkę opanować, do ziemi.
Jeden do niego! Marka wyciągnęli.
Dobra.
Granicy, granicy nie było.
To, a, tej, a tej organizacji nie ma.
Nie było.
Szkoda, bo jak my teraz gramy...
Jedź!
Cztery grupy.
Idź! O Jezu, zrobią. O, zegar!
To żółtańc.
Jestem nad białym.
Białym jest?
O! O Jezu! Jezu! Sytuacją to my.
Ja tam
Którą stronę? Zobacz, jeden nasz w polu karnym. No i komu?
Nie ma nikomu!
Podnieść głowę!
Kurwa!
Spokój, bramkarz! Graj!
Marek.
Kurwa, co wy robicie?
Kurwa, co wy robicie?
Zjebał Marek, napraw. Ej. No.
Daj tutaj do boku!
Boku!
Dobra, jedź!
Jedź!
Jedź, spokojnie!
Jedź! Jedź teraz, kurwa! Dawaj! Krzyżu! Poszedł! Jedź druga!
Daj mu! Uderz! No!
Jest!
Tak.
Tak jak mówię, to było za mocno sygnalizowane.
Graj!
Tak, tak.
Jedź, Oli, jedź!
Jedź, Joli!
Walcz dobrze! Graj! Kurwa! Kopuj! Uderz! Dobra, brawo! Jeszcze było, dobra. To jest dobre. Ciągnij jeszcze!
Druga strona, druga strona, druga, druga!
Druga!
Do młyna, do młyna!
Kurwa, druga!
Popatrz. Nie daj! Nie daj mu!
Kurwa, no nie, żeby nie dopuścił do środkowania.
Wyjazd! O masz!
Ja
Ale komu?
Komu teraz?
Na długo.
Zagęszczenie.
Kopnąć można, jak nikogo nie ma. Jedź!
Nie, już dobra, kurwa!
Graj mu! Jedź! Jedź do końca! Ruch! Graj mu w nogi!
Nabij mu. Kurwa,
Rzuć! Ręka!
Sędzia!
A można gwizdnąć. Uderz! Bania! Po co odgrywasz uderz na bramkę?
A on
Graj!
O ja pierdolę.
No i wyszło.
No, tak!
A oni okopnie jednak. Zaraz zobaczysz, kto będzie kogo wolił, patrz.
Nie wypluł.
Jego chuja to się ryje. Oglądaj w pizdu.
Dobrze.
Dobra, jedź! Zgasi, jedź! No! Rzucaj! Rzucaj! Dobre! Dobre!
Piła!
No co, faul! Nasza! Miń mur tylko!
Cztery dychy.
Bramkarz!
Dobra.
Dobrze, graj! Skacz!
Rzucaj!
Graj! Dobre!
Dobra.
No!
Jest, kurwa jest, tak, na rogu.
No i rzuć! Rzucaj! Powa!
Pa, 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 co robi? Zobacz. Zaraz
Ale to nasz. Janek, pożegnam, rzuć tam sztukę zrobimy stamtąd już przejdziemy. Marek, chodź. Idź! No teraz Borys, rzucaj piłę! Rzucaj tam! No! No kurwa! Brawo!